Był trzeci tydzień Adwentu. W domu Jana panował gwar. Dzieci biegały po kuchni, żona szykowała pierniki, a on sam rozwieszał lampki w oknie. Wszystko zdawało się idealne, ale w sercu Jana narastał niepokój. Czuł, że przygotowania do świąt stały się bardziej o dekoracjach niż o tym, co naprawdę ważne. Wieczorem, gdy rodzina usiadła do kolacji, najmłodsza córka postawiła na stole dodatkowy talerz.
W szkole pani mówiła, że pusty talerz jest dla kogoś, kto może przyjść niespodziewanie. Albo dla Jezusa.
Jan spojrzał na ten talerz i poczuł ukłucie w sercu. Przypomniał sobie sąsiada z klatki obok, starszego pana, który od dawna mieszkał sam. Nigdy nie widział, by ktoś go odwiedzał. Następnego dnia Jan zapukał do jego drzwi.
Panie Adamie, wieczorem mamy kolację. Chcielibyśmy, żeby pan do nas dołączył.
Myślałem, że nikt mnie już nie potrzebuje.
Adwent to czas otwierania drzwi i serc. Jan zrozumiał, że najpiękniejsze światło nie pochodzi z lampek w oknie, ale z gestu miłości, który rozprasza czyjąś samotność.